Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym porozmawiać z Państwem na bardzo ważny społecznie temat. Kilka dni temu, przeglądając nasze forum bracia samcy kropka p l, zauważyłem dość smutny temat. Temat, w którym jeden z naszych pisał o tym, że będąc w jakimś centrum handlowym, podejrzewam jakaś Biedronka, Lidl, coś w tym stylu, zauważył, że kobiety źle traktują swoich mężczyzn. Co to znaczy? Cały czas jakieś uszczypliwe komentarze, oczywiście wśród ludzi, żeby ludzie widzieli. A czemu ty, debilu, przyniosłeś nie ten wózek, co trzeba? A gdzie ty byłeś, tłumoku, tyle czasu? Dlaczego ci tyle czasu nie było? Dlaczego to tyle czasu trwa? Oj, mogłam wziąć tam Krzysia, tak, czy tam jakiegoś innego, on już byłby szejkiem naftowym. I tego typu różne upokarzające teksty. Powiem Państwu, że gdy zauważyłem ten temat, jako żywo stanęły mi takie sceny przed oczyma, ponieważ chyba jak każdy z nas, ja także chodzę po marketach. W małym miasteczku, gdzie mieszkam, jest to chyba jedyna możliwość takiego spędzania czasu, takiego bycia bon ton, takiego bycia światowym. Dlatego, szanowni Państwo, jako żywo stanęło mi przed oczyma, tak jak mówi pan prezydent, oczy dęba mnie stanęły mnie, stanęły mnie przed oczyma właśnie takie rodzajowe sceny. Gdy to kobiety obrażają i w jakiś sposób upokarzają, poniżają swoich mężczyzn. Czy to narzeczone? No, nie wszystkie do narzeczonych się odważą. Takie traktowanie jest dopiero, gdy już będzie ślub. I chciałbym Państwu powiedzieć, że chciałbym się odnieść do dwóch punktów. Oczywiście podejrzewam, że za kilka, kilkanaście minut zapomnę, co to były za punkty, bo stworzyłem je przed chwilą we własnej głowie. No ale postarajmy się. Trzeba mieć dobrą wolę, z serduchem trzeba i tak dalej. Pierwszy punkt. Chłopaki zaczęli opowiadać, jak oni by to zaraz upokorzyli tę kobietę, mówiąc jej przy ludziach, że jaki to wstyd, że to tak nie wypada mówić do swojego mężczyzny, że to nie wypada tak, że no panie, skąd pan żeś taką żonę sobie wziął, tak? Panie, co to za kobieta, kurwa, moja to od razu po ryju wale.
Nie, moi drodzy, nie przyjaciele i moi bracia, bo bratem jest mi ten, kto jest za mną, a nie ten, który ma moją krew. O, kury. Czyli rosół, zależy jak spojrzysz. O, kogut, dwa koguty z jedną samicą. Jak oni się nią dzielą? Pewnie demokratycznie, kto silniejszy. Szanowni Państwo, nie tędy droga. To ta wioska? Jadę swoją trasą motocyklową, <laughs> ale niestety motocykla nie mam, szanowni Państwo, bo przeputałem wszystkie pieniążki. Zostały mi jakieś nowaciki drobne. I chcę Państwu powiedzieć, nie tędy droga. Nie tędy. Nie tędy droga, szanowni Państwo. Droga mężczyzny prawdziwego polega na tym, żeby się nie wpieprzać między wódkę a zakąskę. Nie wkładaj nosa, przepraszam, jeszcze raz. Nie wkładaj palca między drzwi. Święte przysłowie, szanowni Państwo. Nie mówcie tego. Nie nawracajcie innych. Kurwa, jadę sobie tutaj. Się tak patrzą ładnie. Elegancki mężczyzna w eleganckim samochodzie. Trzeba się przyzwyczaić do tych spojrzeń. Szanowni Państwo, wracając do tematu. Chociaż już zapomniałem, co wiem. Pamiętam. Coś łajałem. Łajałem Państwa, <laughs> bo lubię. Sam siebie też łajam. Chodzi o to, żeby się nie wdalać między wódkę a zakąskę. Zostawmy takie rzeczy, żeby kogoś nawracać, żeby komuś mówić, czy on podąża dobrą czy złą drogą. Zostawmy to, szanowni Państwo, no na przykład naszemu forum. Niech nasze forum będzie jutrzenką niosącą przebudzenie i wiedzę. Niech zajmą się tym profesjonaliści, chłopaki z anonimowymi kontami, odporni na groźby i hejt, oraz forum, struktura, która ma na celu uświadomić mężczyźnie, czy podąża dobrą drogą albo złą. Zostawmy to forum. Zostawmy to profesjonalistom. Dlaczego? Dlatego, że zwracając się w, przy ludziach tak do mężczyzny, uderzamy w jego ego, uderzamy w jego poczucie bycia facetem. I mimo tego, że go szmaci ta kobieta i to po prostu jak psa go gorzej traktuje, to mimo wszystko on może się poczuć upokorzonym.
Może się poczuć upokorzonym, w związku z czym mogą, szanowni państwo, dostać w ryj. I nie będzie to takie bez końca, bez racji. Prawda? Jakby ktoś państwu zwrócił uwagę przy żonie, no to ja bym się wkurzył. Nie wiem jak państwo, ale ja bym się wkurzył. Wkurzyłbym się, ponieważ ktoś by mi mówił, że ja źle poprowadziłem swoje życie, ale nikt mi tego nie powie. To, szanowni państwo, jest jedna pewna rzecz. Nikt mi tego nie powie, bo ja bym nie dopuścił do takiej sytuacji. Ok? Czyli pierwsza rzecz, nie wpieprzajcie się po prostu. Po prostu się nie wpieprzajcie. To jest tego mężczyzny sprawa. Pozwolił się szmacić, pozwolił się źle traktować. To jest jego sprawa. Nie nawracajcie. Bażant. Nie nawracajcie innych mężczyzn. Do tego służy forum, gdzie sobie taki mężczyzna może przyjść, może sobie przy kawce, czy przy piwku, czy przy herbatce, czy przy mleku, czy przy czymkolwiek innym sobie poczytać fajne tematy. Fajny dom. Ostatnio ciągle się interesuję domami, bo myślę, żeby może sobie jakiś dom kupić czy postawić, ale nie mam pieniędzy. No ale może będę miał, bo trzeba grać w totka, to mówią, że to się wygrywa. I chcę Państwu powiedzieć jedną rzecz. Jedną, jedyną rzecz. Jedną, jedyną rzecz. Chciałbym Państwu powiedzieć, chciałbym Państwu powiedzieć, że nie wolno się wtrącać. Ale po co mamy mieć takie problemy? Lepiej zrobić tak, żeby te problemy się nie pojawiły. Jak dokonać tego, by te problemy nie stały się naszym udziałem? Myślę, szanowni państwo, że jest na to sposób. Przede wszystkim trzeba pamiętać o świętej zasadzie, że na przemoc, czy to fizyczną, czy to psychologiczną, czy to duchową, jak to niektórzy nazywają, odpowiadamy od razu. Pokazujemy naszemu napastnikowi od samego początku, że każde użycie jakiejkolwiek przemocy i siły wobec nas będzie surowo karane. Nie zwlekamy, nie przedłużamy.
Reagujemy od razu. Stop przemocy. Stop przemocy. Reagujemy w różny sposób. I tu właśnie kolejny punkt. Czy mamy reagować? Jeden z braci napisał, że on kiedyś przy swojej rodzinie, yy, przepraszam, pojechali na jakieś tam spotkanie. Pojechali na jakieś spotkanie i na tym spotkaniu kobieta zapatrzona była w swoją siostrę, która upadlała swojego mężczyznę i zapragnęła być taka sama. Znany mi przypadek. Po części troszkę nawet nie tylko teoretycznie. No i co? I był agresywny wobec niej. Gdzie popełnił błąd? Po pierwsze popełnił błąd polegający na tym, że był agresywny. Okej? Nie powinien być agresywny. Pamiętajcie, że... O, źle skręcam, przepraszam. Pamiętajmy, że agresja jest domeną ludzi słabych. To wszystko musi być spokojnie. To wszystko musi być na luzie, szanowni państwo. Dlaczego? Dlatego, że ten mężczyzna nakrzyczał na swoją partnerkę, na swoją połowicę, która zapragnęła władzy w związku. Zapatrzyła się na swoją siostrę, która szmaciła swojego mężczyznę i zapragnęła, żeby też mieć swojego pieska. A mężczyzna, chłopak od nas się nie dał. Popełnił jeden błąd i jedną zaletę miał. Jedna zaleta była taka, że się nie dał. Ale popełnił też grzech, bluźnierstwo i świętokradztwo polegające na tym, że w przypadku jakichkolwiek perypetii prawnych, rozwodu, czy na przykład kobieta będzie chciała go wkręcić w dziecko, czy będzie się chcie, chciała na nim zemścić i oskarży go, że on na przykład ją bił. W każdym takim przypadku, szanowni państwo, ta kobieta będzie miała co najmniej kilku świadków, że on był agresywny. Jeśli ci świadkowie zgodzą się zeznawać w sądzie, to sprawa praktycznie jest przegrana. Rozumiecie? Agresja jest zła, bo sprawia, że nie macie szansy już w systemie polskim, systemie prawnym. Cóż więc robić, zapytacie? Przede wszystkim należy pamiętać, że nawet jeśli jesteś nerwusem, Gdzie to było? Zapomniałem, bo to rok temu jeździłem na motorku. Nie wiem, czy kupywać, miałem zrobić prawo jazdy, ale ciągle jestem chory, szanowni państwo. Ponad miesiąc jestem bezustannie chory. Nie wiem dlaczego. Więc pamiętajcie, że nawet jeśli jesteście nerwusami, to musicie pamiętać. Musicie. To nie ma, że wy jesteście nerwowi, że wy nie możecie, że, że wy nie umiecie, że to ponad wasze siły. Nie. Nie, nie i jeszcze raz nie. Musicie to pamiętać, że to jest najważniejsza sprawa w życiu. Najważniejsza. Musicie zachować spokój. Spokój ratuje was od konsekwencji prawnych waszej agresji. Musicie być spokojni. Chociażby wam je rzucało i miota, miotało jak tym szatanem, co ksiądz Natanek trzymał w puzdereczku. Musicie być spokojni. Ponieważ jeśli nie będziecie spokojni i ktoś to nagra, a nie musi nagrywać, wystarczy, że będą świadkowie, to macie przechlapane w sądzie. A po co wam to? A komu to potrzebne? A komu to potrzebne? Panie, kurwa! A komu to potrzebne? Mi na pewno nie i tobie na pewno też nie. Dlatego wszelako powiadam wam, bądźcie spokojni. Nie reagujcie agresją. I pamiętajcie, kiedy się pojawia przemoc, kiedy się pojawia pierwszy promyk słońca i pierwszy promyk przemocy, to musicie ten promyk o tak ogo zgnieść po prostu. Żeby napastnik wiedział od samego początku, że przemoc jest czymś, co nie będzie tolerowane. Nie będzie! I zawsze za akt przemocy spotka napastnika kara. Karą może być brak odzywania się, karą może być wyjście z domu na kilka dni, niewyłączenie telefonu. Karą może być spokojnym powiedzeniem nie zgadzam się na przemoc. To jest zachowanie przemocowe. Kobieta będzie mówiła, przesadzasz, jesteś nienormalny, pójdź do psychologa, tak, standardowy tekst, to ty jej mówisz tak. Za to, co robisz, to ci się należy niebieska karta. Ona powie, chyba żartujesz, to jest zabicie. Nie, za przemoc psychiczną też. Wyobraźcie sobie, chłopina mówi, no tydzień majtki nosił, kazała mu zmienić przemoc. To żartuję oczywiście. Ale chodzi o to, że to jest najważniejsze. Czy to na podwórku, czy to w towarzystwie blokersów, czy to w pracy. Kiedy pozwolisz raz sobie wejść na głowę, to już będą ci wchodzić coraz bardziej. To są bariery, szanowni państwo. Jeśli na początku się udało wejść o tyle, złamać twoją, jakby to powiedzieć, barierę tego, czy ty dasz się upodlić i zgnoić, To za drugim razem to już będzie drugie piętro. Za pierwszym było pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie piętro. Za każdym razem napastnik sobie pozwala coraz więcej i więcej. I to jest natura psychiki ludzkiej. Ludzie ogólnie nie lubią słabych jednostek. No nie lubią. Ludzie lubią i szanują siłę. Więc jeżeli będziesz sobie tak pozwalał, zmniejszy, o, dwadzieścia jeden stopni było, zrobimy osiemnaście. Więc jeżeli będziecie sobie tak pozwalali, to będzie drugi stopień, trzeci stopień, czwarty. Więc pierwsze etapy przemocy zaczynają się przy narzeczeństwie, przy chodzeniu z dziewczyną. Krzyknie na was, coś wam złego powie, nie, nie zareagowaliście. A potem wielkie zdziwienie, że w sklepie przy wszystkich mówi: ty dziadu pierdolony, dlaczego byłeś dwie minuty po wózek? I co wtedy zrobisz? Co powiesz? Kochanie, nie krzycz na mnie, to ona się wydrze jeszcze głośniej. Dlaczego? Dlatego, że może. Dlatego, że ten etap, pierwszy, drugi, trzeci, żeś pominął. Zapamiętajmy, cokolwiek w waszym życiu będzie się działo, nie podnosicie głosu, nie dajecie się nagrać, nie dajecie się sprowokować do agresji, ok? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Reagujecie zawsze na przemoc, w jakikolwiek sposób. Zawsze musicie reagować. Jeśli machacie ręką, że o, ona tam coś, jakiś zły nastrój miała. Nie. Nie ma czegoś takiego, że zły nastrój. Ja Państwu powiem jedną rzecz. W końcu, zanim choroba mnie zmogła, pracowałem przecież w trzech bankach, w agencji nieruchomości byłem szefem. Więc powiem Państwu, że zawsze jest to samo. Kobiety w pracy wobec szefa są miłe. Jakoś nie mają okresów, jakoś nie mają złych dni. Dlaczego? Bo wiedzą, że nie mogą. A z wami wiedzą, że mogą. Czy to nie jest dla was upadlające? Że z wami wiedzą, że mogą, a z szefem wiedzą, że nie mogą. Czy to nie jest upadlające, że chłopa w domu traktuje gorzej niż obcego chłopa w pracy szefa czy szefową? O, szefową to już nie daj Boże. Kobiety między sobą to takie walki prowadzą w pracy, że... Więc chcę Państwu to powiedzieć, że nie ma tego, że macie słaby dzień, nie ma tego jakiegoś machania ręką, że no zdarzyło się myszce, że tam krzyknęła. Po prostu tego nie ma. Nie pozwalacie sobie na pierwsze krzyknięcie, złe was potraktowanie, jakieś wyśmiewanie, wyszydzanie, reagujecie natychmiast. Kolejna sprawa, żeby móc zareagować, żeby na przykład móc wyjść z domu, musicie mieć pieniądze. Jeśli będziecie oddawali kobiecie swoją pensję, to nie będziecie mieli za co wyjść z domu, nie będziecie mieli na taksówkę, na benzynę, na hotel, żeby przenocować. Na bilet autobusowy nie będziecie mieli. Pierwszą podstawą niezależnego mężczyzny nigdy nie rozstawać się swoimi pieniędzmi. Nigdy nie oddawać pieniędzy swojej żonie, kobiecie. Musicie mieć pieniądze, bo to jest wolność. Musicie mieć przyjaciół, bo to jest wolność. Nie mogą kobiety was Nie mogą kobiety pozbawić was tego, że nie będziecie mogły na forum wchodzić. Mogli, przepraszam, nie mogły. Bo tak często jest, że mężczyźni nie mogą, mają zakazane, tak nie wolno, bo to jakieś złe forum i tak dalej. Nie złe, po prostu się uczymy, jak nie dać się zdominować. Szanowni Państwo, reasumując, nie krzyczymy, nie wrzeszczymy, nie dajemy się nagrywać, nie dajemy się absolutnie pomiatać sobą. Jeśli jest taka akcja w markecie, to stawiamy sprawę na ostrzu noża. Odejdzie, to odejdzie. Jeśli odeszła, to znaczy, żebyście byli szmaceni non-stop. Taka mamuśka. Także, szanowni Państwo, apeluję do Was. Róbcie tak, żeby to wszystko było porządnie, żeby miało ręce i nogi. Ok? Żadnych krzyków, wrzasków. Nie pozwalać się szmacić, nie oddawać pieniędzy, nie oddawać władzy nad sobą. Czytać forum. Chyba wszystko powiedziałem. Czy o czymś zapomniałem? Chyba o wszystkim powiedziałem. Jeśli o czymś zapomniałem, to dopiszę tam pod spodem. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze na sam koniec poprosić Was o to, żebyście zakładali konta i pisali na naszym nowym portalu samiec web kropka p l po to, żebyśmy rośli w siłę, po to, żebyśmy byli coraz mocniejsi, po to, żebyśmy mogli przekazywać prawdę, prawdę o związkach, prawdę o psychice ludzkiej, prawdę o tym, jak to wszystko funkcjonuje. Ale niestety bez państwa to nie będzie funkcjonowało w ogóle. W ogóle. Dlatego proszę Państwa o wsparcie i o pomoc. Ale nie finansową, tylko o to, żebyście się Państwo wpisywali, wklejali nowe newsy, żeby ten portal odżył. No już mamy prawie dziewięćset, dziewięćset ludzi na pokładzie. Wielki sukces. No, dziewięćset ludzi uzbierać w pół roku to stałych, stałych. No to jest sukces, szanowni Państwo, i to dzięki Wam. Dlatego, szanowni Państwo, o to Was proszę. No i tyle. To by było na tyle. Szanowni Państwo, pozdrawiam Was serdecznie. Życzę miłego dnia. Z Panem Dobrym Bogiem. Chłop w dom, Bóg w dom. Chłop w dom, Bóg w dom. Muszę sobie taką koszulkę kupić. Coraz bardziej mi się podoba te hasło. Chłop w dom, Bóg w dom. Życzę Państwu miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.